Witamy w wiadomościach futbolowej Ligi Szóstek i witamy z Ligi C3. 12. tydzień rozgrywek za nami, tak więc już ostatni tydzień sezonu Wiosna 2015. Wydaje się, że na górze tabeli, wydaje się, że wszystko już jest poukładane. Natomiast no, ten ostatni tydzień może też sporo namieszać.
No, może namieszać. Teoretycznie role były przydzielone, Pink Bowling pierwsze, PGD drugie, Wilo trzecie, natomiast w tym tygodniu zaczęło się tak ta hierarchia trochę kruszyć. Wilo przegrało z Heinekenem 2-5 i no, dało szansę rywalom na dogonienie się w ostatniej kolejce. Z tej szansy korzysta Wiktoria, która wygrała z Rocket Fuel 4-3. Ten mecz zapowiadany był jako mecz o powiedzmy czwarte miejsce, piąte. Tymczasem dla Wiktorii otworzyła się szansa właśnie wskoczenia na trzecią pozycję. W tym momencie zrównało się Wilo, to znaczy Wiktoria ma tyle samo punktów co Wilo, 25. W bezpośrednim meczu był remis, więc tutaj bilans bramkowy jest brany pod uwagę. No a ten zdecydowanie korzystniejszy ma Wilo, więc Wiktoria musi liczyć na potknięcie w ostatniej kolejce Wilo z Joga Bonito, a sama Wiktoria musi wygrać z Heinekenem, co też nie będzie łatwe, bo Heineken może z kolei wyprzedzić Wiktorię i Wilo, jeśli to przegra, więc z piątego może wskoczyć na trzecie miejsce, więc tak naprawdę jeszcze nie wszystko jest jasne, natomiast no, Wilo ma mecz z Joga Bonito.
I Wilo. No właśnie, to jest niesamowite, więc ten...
Joga Bonito będzie się bronić przed spadkiem, no ale Wilo będzie faworytem tego spotkania zdecydowanym.
Więc tak jak mówiliśmy, Heineken wygrał z Wilo, Pinki też wygrały dość wyraźnie z FC Canarinhos.
Tak, no dwójka liderów wygrała z dwucyfrowymi wynikami, z tymi zespołami z dolnej części tabeli, które przez długi czas były bez punktów. Pink Bowling AFC Canaries pokonał 12-2, PGD Grupa minimalnie niżej z Frontonem 11-2, więc no, zrobili co mieli zrobić. Jeśli chodzi o, mówiliśmy o Jodze Bonito, że drużyna będzie się bronić przed spadkiem. Przed spadkiem też się broni Pink Panthers Hostel. Zwycięstwo 7-0 z Agmą pozwoliło zachować szansę do ostatniej kolejki na utrzymanie. No i mecz drużyn środka tabeli, Niezniszczalni AP Sportivo, remis 4-4. Niezniszczalni no, ciągle mogą skoczyć, ciągle jakby walczą o górną połówkę tabeli, jeszcze nie mogą być pewni tego miejsca, natomiast AP Sportivo teoretycznie jeszcze nie może być pewne utrzymania, no ale raczej mało prawdopodobne, by z ligi spadło, choć no to zależy też od wyników innych zespołów, od między innymi wysokich rozmiarów zwycięstw poszczególnych drużyn, czy ewentualnej przegranej Sportivo w ostatniej kolejce. Więc tak naprawdę jeszcze wiele, wiele niewiadomych w lidze C3 będzie.
W ostatnim meczu Furia grała z Joga Bonito.
Furia już wiadomo było, że nie spadnie, natomiast tego meczu nie wygrała, no i też nie awansuje wyżej w tabeli.
Tak, no Furia przegrywając ten mecz skomplikowała sobie plany wskoczenia do górnej części tabeli. W zasięgu nawet było piąte miejsce, jeśli pozostałe wyniki ułożyłyby się korzystnie. Natomiast no teraz wiemy, że Furia tego piątego miejsca nie zajmie. Jeszcze może wyprzedzić mistrzami w ostatniej kolejce, ale musiałaby pokonać Pink Panthers Hostel, które to z kolei walczy z Joga Bonito o utrzymanie. Joga Bonito w tym momencie wydostała się ze strefy spadkowej, potem odpowiedziała na zwycięstwo Pink Panthers Hostel, no ale też pewne utrzymania nie może być, no bo tak jak wspominaliśmy w poprzedniej kolejce mecz z Wilo walczącym o medal, więc jeśli Joga przegra, a Pink Panthers wygrają z Furią, no to wtedy Joga Bonito pożegna się z Ligą C.
Jeszcze wiele niewiadomych, nie mamy pełnej listy zespołów, które spadają, nie mamy jeszcze mistrza, więc zobaczymy, jak to będzie. Zobaczmy na szóstkę tygodnia i do zobaczenia za tydzień.